Witajcie kochani. Chcę nagrać filmek o czymś, co wiąże się z chorobą, z wirusami. Na początku sobie pomyślałem, dobrze, powiem, jak się chronić przed chorobą i wirusami. I nagle się wzdrygłem i powiedziałem sobie nie. Bardziej mi bliskie jest powiedzenie, jak to się dzieje, że choroba zaczyna do nas mówić, albo wirus do nas zaczyna mówić. Albo w różny sposób, różnie działając na nasze ciało. Myślę, że to będzie bardzo fajny materiał, który będzie taki uniwersalny i może dać takie w pigułce spojrzenie, chociaż ja myślę, że już to wszystko wiecie, bo to jest dla mnie już tak oczywiste, że ta perspektywa, która przyciąga takich słuchających jak wy w tym, co mówię, no to jest perspektywa na tyle świadoma, że yy, znamy te tematy, ale chciałbym jeszcze jakby to tak zebrać. Kochani, yy, my jesteśmy częstotliwością, wibrujemy w różnych zakresach. I tak fajnie fizycznie można to ująć, przedstawić, że między innymi rodzaj wibrowania, to jaką, jak wibrujemy, zależy od tego, jak wygląda nasze środowisko fizyczne, nasze ciało. Czy jest ono zakwaszone, czy jest w równowadze zasadowo-kwasowej. Tak prosto ujmując to. To jest bardzo ważne. Wiemy dobrze, że wiele chorób rozwija się w zakwaszonym środowisku. I od nowotworów, po wirusy, po wszystko w zasadzie. Im więcej karmimy się pokarmami, które nas zakwaszają, to tym bardziej jesteśmy podatni na różnego rodzaju choroby. I to jest oczywiste, ale nie do końca. Dlatego, że można odżywiać się zdrowo, wspierając równowagę zasadowo-kwasową, ale w momencie, kiedy my zaczynamy być w stresie, w lęku, to to, powiem Wam, że jeszcze bardziej ma większy wpływ na tą równowagę zasadowo-kwasową. I wpływa na to, że my poprzez stres, poprzez myślenie o tym, co będzie, o lękowym podejściu do tego, co się wokół nas dzieje, my w ten sposób zakwaszamy nasz organizm. Innymi słowy, wchodzimy w takie wibracje, w takie częstotliwości pielęgnujemy w sobie, które są podatne do tego, by się rozwijała choroba, by rozwijały się różnego rodzaju wirusy. I to można by było powiedzieć w takiej pigułce właśnie, że tak naprawdę kiedy Dbamy o to nasze ciało od strony zasadowej, a tak naprawdę dbamy o to, by swoją uwagą karmić się rzeczami, które przynoszą nam wdzięczność, radość, pokój, ciszę. Takimi rzeczami karmiąc się, myśląc o tym, afirmując to, to my naturalnie wzmacniamy nasze ciało. I wibracyjnie wchodzimy w takie zakresy, że <laughs> choroba, jakiekolwiek wirusy nie mają do nas dostępu. Bo zadziwiające jest to, dlaczego na przykład młode osoby mogą być, dlaczego ta odporność spada. Oczywiście mówimy o jedzeniu i to jest bardzo ważna sprawa. A jeszcze ważniejsza jest ta, jak my myślimy, czym się karmimy i to jest bardzo ważne, bo ilekroć my, żyjąc w stresie, w strachu, lęku o jutro, to my po prostu wibracyjnie tak siebie ściskamy, że po prostu to powoduje podatność na przyjmowanie różnych, no właśnie, informacji. Zaczynamy być takimi otwartymi na różnego rodzaju wirusy, choroby, które wynikają z braku równowagi. I to tak krótko. Tu nie ma co wiele mówić. I teraz taka ciekawa rzecz jest. Powiem troszeczkę w odniesieniu do tego, co już nieraz mówiłem. Mówiłem o tym ostatnio o, o słońcu w sercu. Mówiłem o chmurach, które przesłaniają to słońce. I powiem wam tak, to jak wibruje nasze ciało, już tak odnosząc się do tej równowagi zasadowo-kwasowej, to jak wibruje nasze ciało, to to jest jak, no właśnie, żeby to tylko załapać w kontekście tych moich wcześniejszych wywodów. Jest to jak chmura. Jak chmura. My przez tą chmurę świecimy. I teraz, jeżeli ta równowaga jest, wibracyjnie my rozluźniamy się, to też to światło zaczyna z nas jeszcze bardziej emanować. Ale jeżeli myślami, stresem, nieufnością, lękiem zaciskamy się, to tak naprawdę my to światło osłaniamy takim, takim chmurzanym naszym podejściem do życia. Gdzie jest zazdrość, gdzie jest lęk, gdzie jest e, nienawiść, złość, chęć walki. Te wszystkie wibracje tak naprawdę zasłaniają nam to nasze wewnętrzne światło.
No i można mówić piękne, oświecone rzeczy, no i chorować. Dlatego jest jeszcze coś takiego, co bardzo mnie zdumiewa i to jest zaskakujące, że spotykam nieraz osoby, które mówią, wydają się, wydają się bardzo pozytywne, takie cudowne do ludzi, do życia, ale mają mnóstwo schowanych w sobie różnych tendencji emocjonalno-mentalnych, różnych, bym powiedział, programów. I one co jakiś czas wybijają, czyli ujawniają się poprzez osłabienie, poprzez dysharmonię, brak równowagi. To jest kolejny temat, który wiąże się z tym, że dbając o swoje życie, dbając o swój brzuszek, dbając o swoją ciszę, te rzeczy się ujawniają. A o to nam chodzi, żeby takie rzeczy dostrzegać, identyfikować i transformować. No, a to kolejny temat. Także patrząc przez swoje ciało, patrzymy przez ciało, które, no właśnie, jest w równowadze albo jest w zachwianiu. A tak naprawdę wibruje na jakiejś częstotliwości. A my możemy przez nie widzieć wyraźniej lub słabiej, bo zobaczcie, inaczej jeszcze. To jest bardzo ważne. Kiedy mamy na przykład e, lekkie jelita, czy mało jemy, czy bardzo lekko jemy, to percepcja nasza tych sygnałów z ciała jest o wiele większa, ostrzejsza. Łatwiej nam dostrzegać pewne rzeczy. Ale to jest pierwsza warstwa. Potem pojawia się warstwa tak zwanych emocjonalnych, mentalnych konstruktów, które się ujawniają. Zaczynamy je też dostrzegać. I tak dalej, i tak dalej, głębiej. Także ta wielowarstwowość zaczyna się ujawniać w nas i zaczynamy widzieć nie tylko <laughs> oczami fizycznymi, ale też duchowymi. No ale to temat na jakieś inne pogadanie. W każdym razie, kochani, Dbajmy o siebie. Dbajmy o tą równowagę kwasowo-zasadową, a inaczej mówiąc, dbajmy o to, by to, czym karmimy nasz umysł, nasze emocje, nasze ciało emocji, odczuć, by to nas wznosiło, wspierało, a nie ściskało i powodowało to, że stajemy się taką furtką otwartą na różnego rodzaju choroby, wirusy i, i tak dalej. Aha, a jeszcze jeden temat, który y, y, jest popularny, no dla wielu popularny, odnośnie szczepionek. Tam pojawiają się jakieś pytania moje do mnie. Y, powiem wam, że w tej równowadze, w tym przejawianiu się, nasze ciało samo w sobie stanowi niesamowitą mądrość w tym, by gdy dbamy o tą równowagę, by być silne i przejawiać się w mocy, w przepływie, w zdrowiu. A wszelkiego rodzaju takie stymulanty, które mają nam pomóc coś zrobić, by nas chronić bardziej, wzmocnić, tak naprawdę powodują to, że one mogą działać. Chociaż w przypadku tych ostatnich nowinek naukowych to, to, to jest temat tutaj w przypadku szczepionek troszeczkę szerszy, ale w przypadku tej, tych szczepionek. Ale chodzi o to, że generalnie kiedy my y, dajemy swemu ciału coś, co ma to ciało wzmocnić, y, jego układ, układ odpornościowy, to w, gdybym powiedział, że my się oddzielamy od siebie. Nie patrzymy na siebie całościowo. My nie tylko jesteśmy ciałem fizycznym, ale cała struktura mocy, która przejawia się przez ciało fizyczne, wiąże się z wieloma innymi aspektami. Więc jeżeli my działamy na aspekt fizyczny, chcąc go wzmocnić, który jest ostatnim przejawem tego, kim naprawdę jesteśmy, to działamy z, dupa, z, z dupy strony. Bo moc jest o wiele z głębszych przestrzeni przejawiająca się, a nie w tym, że my ciało próbujemy ratować, czy jakoś tam je stymulować. Tak więc, kochani, Bardzo tak delikatnie dotknąłem tylko tematu, ale warto się nad tym też zastanowić. No, ale to tak ogólnie lepsza cisza w lesie. Hej.